Wegetarianie i weganie to pokochają. Zapraszam do oglądania. Dzień dobry kochani, Baredzes. Dziś przedstawiam Wam bardzo ekspresową, szybką przystawkę z papryki i z ziołami. Jeżeli chcecie wiedzieć, jak to zrobiłam, to zostańcie z nami. Mam tu paprykę czerwoną, gniazda nasienne już wyjęłam, upiekłam w piekarniku. To znaczy, najpierw upiekłam w piekarniku w temperaturze 200 stopni około 40-45 minut, w zależności od wielkości papryki. No i obrałam ze skórki, zdjęłam wszystkie gniazda nasienne i ona tak wygląda. I jest już ostudzona, całe soczki, wszystko już wypłynęło. I od czego zaczynam?
Pokaż jeszcze raz te papryczki.
I zaczynam je kroić na takie paski. Nie przejmujcie się, że jeżeli ona tak brzydko wygląda. Widać, Paweł?
Zaraz pokażę.
Ona jest taka podarta.
No, na skutek pieczenia i twoich tortur po przebieraniu.
Tak. Tak. I zaczynamy kroić w paski. Postępujemy tak z całą papryką, jaką mamy. Taką ilość, którą ja tu mam, wystarczy na, no, całkiem, to będzie całkiem spora ilość, bo jako przystawka myślę, że będzie wystarczająca. Jeżeli będziecie potrzebować więcej, to wystarczy po prostu więcej papryk upiec. Paprykę, zobaczcie, już pokroiłam właśnie w paski. I teraz będę przyprawiać. Jakich przypraw dziś będę potrzebować? Kilka ząbków czosnku według uznania, świeże liście bazylii, koperek, zioła prowansalskie, sól i dobrej jakości oliwę z oliwek. No i oczywiście grzaneczki, które już zrobiłam, już ostygły. Teraz zaczynam kroić. Według uznania, tyle ile potrzebujecie, ile lubicie. Liście bazylii. Pochwalę się, że to moja z ogródka.
Najlepsza, najzapachniejsza, najsmaczniejsza. Po prostu te nasze zioła pachną nieziemsko, naprawdę.
Paweł tworzy jakieś neologizmy. <laughs> Jeszcze tak zrobię na pół, żeby za długie nie były. No i czosnek. Prosto do miseczki.
Można powiedzieć, że wegetarianie ten przepis powinni pokochać.
Tak. Powinni. Tym bardziej, że sezon paprykowy właśnie się zaczął. Więc produkt jest bardzo dobrze dostępny, a nie kosztuje 20 zł za kilo. Dla mnie taka ilość czosnku jest wystarczająca. Teraz moje ziołka. Ziołka, nie żółka, ziółka. <laughs> Zagalopowała się Lilka. Dobra, przyprawiam według sól, według uznania. Moje zioła prowansalskie tak samo według uznania. Jeżeli nie chcecie, nie musicie dodawać. No i kapkę oliwy z oliwek, a jeżeli nie ma, można zamienić na zwykły olej.
Ta kapka to mniej więcej ile?
No ze 3 łyżki. I mieszamy, mieszamy. Pięknie wygląda, jeszcze lepiej pachnie. A najlepiej, żeby włożyć właśnie tak przygotowane do lodówki na kilka godzin. Wtedy wszystkie smaki się ze sobą
Przegryzą.
pomieszają, przegryzą. Jeszcze pieprz trochę. Też według uznania, może być świeżo zmielony albo taki z torebki już gotowy. Ok. Jeszcze raz mieszam. I już moja przystaweczka jest gotowa. Bardzo szybki.
Gotowa oczywiście do nałożenia na nasze grzaneczki.
Tak, i jeszcze zaraz grzaneczki pokażę. Ja w taki sposób to podaję.
Przed podaniem Lila przykrawa nasze grzanki na takie równe półkromeczki.
I mogę już podawać.
I za chwileczkę zobaczycie, jak wygląda błyskawiczna, pyszna, wegetariańska przystawka, która na każdym stole zrobi po prostu furorę.
W międzyczasie chrupie.
A w międzyczasie Lila sobie tam podchrupuje. Tak jest.
To jest mój sposób podania. Oczywiście wy możecie wymyśleć swój. U mnie zawsze się sprawdza. Na przykład do deski serów jest super. Zawsze goście pytają, jak to zrobiłam i czego użyłam i tak dalej. Oczywiście to jest sekret.
No już chyba nie.
<laughs> Tak. I zawsze cieszy się największym powodzeniem wśród przystawek, które tam powiedzmy przygotuję danego dnia. Jeszcze powiem więcej. Jeżeli chcecie, możecie na przykład podać to do ryby. Jako dodatkowa porcja warzyw obok rybki zamiast na przykład ziemniaka albo jakiegoś innego warzywa. Wtedy trochę można przygrzać albo właściwie to na zimno podać.
Notabene rybki w niedługim czasie pojawią się na naszym kanale.
Tak, bo jak na razie ryby nie zrobiliśmy jeszcze, ale zrobimy, obiecujemy. Jeszcze kilka słów na temat grzanki, którą zrobiłam. Ja akurat zrobiłam z chleba. Dobrze się też sprawdza taki sucharek, albo po co przepłacać. A można samemu zrobić taką z angielki na przykład. No dobra. Będziemy chrupać zaraz, nie?